Witam Was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny filmik, a dzisiaj rzut okiem na obudowę Gladius M dwadzieścia od SilentiumPC. Standardowo zaczniemy od przodu, wygląd troszkę industrialny, nie każdemu musi się podobać, kwestia gustu. Sporo przestrzeni wentylacyjnej, logo SilentiumPC, dwie zatoki pięć dwadzieścia pięć cala, w jednej możliwość zainstalowania urządzenia trzy i pół calowego. Wyjścia na przednim panelu U S B trzy zero, dwa razy U S B dwa zero, wyjście na mikrofon, słuchawki, przycisk reset power oraz diody od zasilania i dysku twardego. Otwory wentylacyjne na przednim panelu zabezpieczone są filtrem siateczkowym, który w łatwy sposób możemy zdjąć i wyczyścić. Również czarne kable od wszelkich wyjść na przedni panel. Zainstalowany wentylator sto dwadzieścia milimetrów SilentiumPC i możliwość instalacji kolejnego poniżej. Panel boczny pełny, natomiast z wytłoczeniem, które z pewnością może pomóc przy instalacji wyższych chłodzeń na procesor w zależności od umieszczenia sokietu na płycie głównej. Z tyłu znajdziemy dwa otwory do przeprowadzania węży do zewnętrznego układu chłodzenia cieczą. Zainstalowany już wentylator wyciągający sto dwadzieścia milimetrów. Oczywiście wyjścia na płytę główną, siedem slotów rozszerzeń wyłamywanych, otwory wentylacyjne, jak również montowany zasilacz na spodzie obudowy. Wszystkie panele odkręcane są za pomocą szybkośrubek. Drugi panel również wytłoczony, co z pewnością pomoże przy zarządzaniu okablowaniem. Na spodzie znajdziemy cztery nóżki, nie są one niestety gumowane, ale dość wysokie. Filtr siateczkowy na zasilacz i również, jak widzę, możliwość zamontowania na spodzie obudowy dysku dwu i pół calowego. Góra obudowy jest zabudowana, natomiast posiadamy mały schowek chociażby na naszego pendrive'a, jak również może służyć jako rączka do podnoszenia obudowy, natomiast w momencie, kiedy nie mamy w środku zainstalowanych komponentów. I w końcu wnętrze obudowy, możliwość beznarzędziowego montażu napędu pięć dwadzieścia pięć cala. Ta druga zatoka służy tylko i wyłącznie do montażu urządzeń trzy i pół calowych. Możliwość zamontowania czterech dysków talerzowych trzy i pół cala, jak i również dwóch dysków dwu i pół calowych, jedno miejsce tutaj na klatce od dysków, a drugie na spodzie obudowy. Standardy płyt, jakie wspiera obudowa Mini I T X, Micro A T X, jak również A T X. Na trayu od płyty głównej znajdziemy między innymi spore wycięcie do zmiany chłodzenia na procesorze, bez konieczności wyjmowania płyty głównej z obudowy. Również tutaj wytłoczenia, tak abyśmy mogli ułożyć lepiej kable. Przypominam jednak, że mamy wytłoczenie na panelu bocznym i on z pewnością odegra tutaj dość dużą rolę. Przepusty do przeprowadzenia opasek samozaciskowych, również oczywiście otwory do przeprowadzenia kabli z wewnątrz obudowy. Nie są gumowane, ale gładko zakończone. I tutaj mamy przepust do kabla osiem pin E P S. Linka do obudowy znajdziecie w opisie tego filmiku. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!